Senpaja Piotrka.
Tak, Dalia.
Żegnamy dziś obóz, japoński oddział nasz.
Wystąp. Do przodu.
Lecz jeszcze choć przez chwilę dla wspomnień miejmy czas. Na miłą podróż w czasie zapraszam wszystkich Was i zapytajmy siebie, czego ten obóz nauczył nas.
Dobrze, do tyłu. No.
Igor, Janek do walki.
Ale Konrad miał wyjść z kartką, no, bo nie będziemy wiedzieć, o co chodzi.
Walka dwóch samurajów.
Tak, do tyłu.
Lewa pozycja walki. Hajime.
Dawaj, Janek, dawaj.
Tak było. Tak było.
Janek! Janek!
Nek, Janek, Igor.
Raz.
Dobra. Us.
Dobrze, pierwsza scenka, druga scenka.
Tak. Nie, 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 do tyłu.
Nie?
Piosenka, tak? Raz, dwa, trzy.
Hajime.
Do... Głośno! Głośno! Głośno!
Bez grzybka to by nie było kurka tutaj tych. Od pięciu lat grzybek tylko główny program.
Tak, teraz Konrad, druga.
Sensei i uczeń.
Pokaż mi swoje kopnięcie z półobrotu.
Jest! To mi się udało!
Dycha natychmiast.
Członki w małżeństwie.
Bezpiecznie będzie, jak mi pokażesz swoje urakeny.
Jest! Jest!
Uczeń mistrza.
Jest!
Us.
O.
Dobra. Tak.
Scenariusz.
No. Nie, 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 teraz piosenka jeszcze.
Piosenka.
Piosenka. Tak, i głośno, Dalia z Julką. Raz, dziesięć dni tutaj spędziłem.
Dziesięć dni tutaj spędziłem, wiele się tu nauczyłem. Tu karate ćwiczyliśmy, tu się razem
Głośno, Dalia.
Teraz już wakacji czas, muszę więc pożegnać was. Ukochany sensei nasz, ulubiony obóz mój. Za te wszystkie miłe chwile podziękować chcemy wam.
Głośno, Dalia.
Każdemu karatece po kolei moc ciału dzisiaj dam.
Trochę jak po piwie, ale niech będzie.
Okej.
No.
Tak, Konrad.
Drugie piniankata.
O, mm.
A drugie pijankata Hajime. Et, ni, san, et, ni, san, et, ni, san, et, ni, san.
Dalia, uderzenia. No. Julka.
Za daleko od telefonu jest. Gdzie jest telefon?
Tak.
Szogun ma zły wpływ.
Nie, bliżej telefonu.
Kto ma telefon?
Bliżej podejść, bliżej podejść do telefonu.
Us.
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Please continue.
Bardzo fajny.
Pora.
Teraz. Konrad.
No. Zapowiedź.
Tak.
Sensei i kocice.
No, no to jest bardzo ambitny repertuar.
Tak. Bo nie mamy tego.
Bluzę dajcie.
Bluzę. Dajcie bluzę.
Dajcie bluzę jakąś.
To jest kamień. No, kładź się już.
Podajcie.
Kamień. Tak, no. Kto jest kamień?
Dawaj, weź się.
Ale Jula ma, ale Dalia nie ma. No. Chodzą dwie dziewczynki. Tak. Zaglądają pod kamień, muszę podpowiedzieć.
Kocice, nie karmcie kotów! Kocice, nie głaszczcie kotów, bo podrapią. Kocica, jeden kot dla ciebie do domu, rodzice na pewno się ucieszą. Kocice, bo zamienicie się w koty.
No już. Wychodźcie, no. No dawaj tu na środek do senseja.
Do szoguna!
Miał kotki. Do senseja kotki miauczą.
Dawaj do szoguna, kocice!
Jula się wstydzi, no.
Tak. Dobra, us.
Kamek powstał!
No, musicie brać pod uwagę, że tu przedszkolaki występują.
Nie, no to Jury już pracuje tutaj nad kurka, o tym głosami odpowiednimi.
No. Dwie dziewczyny do przodu, tak. Będą razem śpiewać, a refren wszyscy, tak?
Oj.
Karateko z kimonem.
Karate
Głośno!
Głośno.
kimonem, to już ostatni dzień.
Mo-
Może spotkamy się, może nie.
Śpiewajcie głośno, głośno.
To Milek imprezę rozwali.
Z kimonem smutno trochę mi jest.
Głośno.
Chcę nie zobaczę cię jak co dzień.
Osa, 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 osa.
Przed
Na obozie
Było super! Na sto dwadzieścia dwa! Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz!
tak.
na
Na obozie było super! Na sto dwadzieścia dwa! Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz!
Mój karateko z obozu.
Mój karateko z obozu, miło było cię znać, ale żegna cię czas, wakacje wołają cię.
Dacie czas. Na obozie było.
Było super! Na sto dwadzieścia dwa! Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz! Na obozie było super! Na sto dwadzieścia dwa! Powtórzyć chciałbym tamte dni jeszcze jeden raz!
Tak, do tyłu. Konrad wychodzi.
Pani Sylwia i Oskar na wycieczce w Dusznikach.
Tak, Oskar wychodzi i pani Sylwia.
Ooo.
Proszę pani, niech pani mi da te dziesięć złotych, bo ja chcę kupić łańcuszek.
Nie, nie dam ci, już dzisiaj brałeś.
No ale... Ale dlaczego no? Mam zapas wody, no ale chcę te pieniądze.
Masz jeszcze dwadzieścia złotych, jeszcze kilka dni obozu.
No ale takiego łańcuszka jeszcze miałem i ja chcę je mieć!
Nie dostaniesz i koniec.
Tak, pani
Piotrek! Moje dziesięć złotych. Dawaj.
No, dalej.
Problemy z telefonem.
Wszyscy chodzą z kasą na...
Nie, tam nie.
Dobrze, okej, do tyłu. Oskar wstaje. Us.
Walki.
Na środek Oskar i Marcin. Lewa pozycja walki. Hajime. Jame.
Pokłoń się.
Damian Madera i...
Głośno, Aleks. I...
A Marcin, chodź.
Marcin z wszystkimi walczy.
Lewa pozycja walki. Hajime.
Damian, Damian,
Damian,
Damian, Marcin, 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 Marcin!
Tak.
Mateusz Tesarewicz i... A Marcin, chodź. Lewa pozycja walki. Hajime.
Tesa,
Tesa, Tesa, Tesa, Tesa, Tesa, Tesa, Tesa!
Jamy. Krystian Kenar, ostatnia walka z... A Marcin.
Wyceniony był na obozie.
Lewa pozycja walki. Hajime.
Nie lać, nie lać. No, zaraz do, do, dowalił naprawię.
Jamy. Os.
Os.
Tak. Tak, dobra. No. Teraz pierwszy, na koniec, no. Aleks, zaczynaj.
Hajime.
Hej, z radością błyszczą oczy i szczęśliwe mamy miny, bo z karate już na luz przechodzimy.
Koniec? Bardzo dobrze.
Musicie wziąć pod uwagę, że Grzybek się
No,
Ale ładnie było, no.
rozchorował.
I przedszkole.
Rozchorował się.